Cześć, tu UFO Alarm. Spotykamy się dziś, by wyjaśnić pewną ciekawą sprawę z ostatnich dni. Jest z nami Rafał, który pojechał na miejsce, zrobił wizję lokalną, wszystko dokładnie zbadał, zebrał ślady. Dlatego oddaję głos Rafałowi, powiedz, o co chodzi.
Tak, jak wiecie, w internecie pojawiło się właśnie nagranie, które przedstawia UFO. Jest to nagranie z kamery termowizyjnej. Mamy tutaj to nagranie przesłane bezpośrednio od osób, które tam były na miejscu i zrobiły ten zapis. To jest trochę specyficzny zapis kamery, bo to jest kamera termowizyjna i trzeba wiedzieć, jak interpretować te obrazy, które tu są. Tylko jak widzimy tutaj, są to kolory całkiem sztuczne. Oczywiście ten okolica nie jest różowa, ani te drzewa nie są pomarańczowe, tylko te kolory odpowiadają pewnym temperaturom, które są w otoczeniu.
Kamera termowizyjna rejestruje ciepło i reprezentuje je w formie barw.
I tu jest coś ciekawego, co możecie zaobserwować, że oprócz tego UFO, które tutaj widzimy, są też na polu w dalszym ujęciu takie białe plamy. I te białe plamy to są zwierzęta, to są po prostu no jakieś sarny czy inne jakieś lisy mogą być, nie wiem co to tam dokładnie jest, ale są to zwierzęta, które w tej kamerze są widoczne, a to jest, przypomnijmy, godzina 20:42 i tam jest zupełna ciemność. Gdybyśmy patrzyli normalną kamerą, nie widzielibyśmy nic oprócz czarnego po prostu tła, a ta kamera termowizyjna potrafi to pokazać. I to bardzo ciekawe, że ten obiekt, który tu widać, właśnie taki bardzo, powiedzmy, owalny, taki dyskoidalny, przypominający nasze klasyczne UFO, został zarejestrowany. Co mamy do tego filmu? Do tego filmu możemy na internecie znaleźć wiarygodną wypowiedź świadków. Jest zamieszczona chyba półgodzinna rozmowa ze świadkiem, który opowiada to w bardzo wiarygodny sposób, jak oni to sfilmowali, jak doszło do obserwacji tego obiektu. No i są to, można powiedzieć, bardzo dobre materiały wyjściowe do tego, żeby zbadać ten przypadek bardziej szczegółowo. No i to postanowiliśmy zrobić.
No tutaj, jak Rafał mówi, że materiał był dostępny w internecie, to rzeczywiście najpierw go obejrzeliśmy na stronie Fundacji Nautilus, gdzie był cały artykuł na ten temat i również rozmowa ze świadkiem. Ale tutaj świadek, autor filmu, również napisał do nas bezpośrednio na skrzynkę parę dni później. Stąd nasz kontakt z tą osobą.
Tak, zgadza się. Zgadza się, tak to było, ale zanim świadek się do nas odezwał, próbowaliśmy napisać do fundacji, spytać się, czy zamierzają jechać na miejsce, gdzie to było, żebyśmy mogli się przyłączyć do tej wyprawy, ale wtedy odpisali nam, że nie ma po co tam jechać, bo po prostu jego kuzyn, czyli kuzyn tego świadka, zrobił nagranie w dzień i przesłał im i w tym miejscu nic nie można znaleźć, bo tam po prostu nic nie ma. I to jest właśnie to nagranie, które fundacja prezentuje.
które ma przedstawiać te drzewa w dzień. No i tutaj sprawa zaczęła się komplikować, dlatego że po dokładnym obejrzeniu tego filmu, ja tutaj mam wyklatkowane jakby obrazy tego filmu po prostu powiększone. To jest obraz z kamery termowizyjnej z jednego ujęcia, z drugiego ujęcia. Tu jest ujęcie w dzień. I jak to wszystko porównamy, to widać, że no ten obraz różni się. To są niby te drzewa, które miałyby być oświetlone przez ten obiekt, ale dla mnie to nie wygląda podobnie. To po prostu jest coś innego. Tak mi się wydawało na początku i to zaintrygowało mnie, że coś tutaj jest nie tak. No i w międzyczasie, tak jak mówił Cyprian, napisali do nas świadkowie, że taki film nagrali, że po prostu mają taką przygodę z UFO i czy chcielibyśmy się tym zająć. No to stwierdziliśmy, że czemu nie. Skoro fundacja nie chce tam jechać, no jest to ciekawy materiał wyjściowy, wiarygodne nagranie świadków. Można by sprawdzić, jak tam wygląda to na miejscu. Co było dalej? No, w trakcie jak jechaliśmy na to miejsce, to po prostu kontakt z tą osobą w ogóle się urwał i w zasadzie jechaliśmy w ciemno. Nie mieliśmy lokalizacji, gdzie to może się znajdować. Wiedzieliśmy tylko, że lokalizacja obejmuje miejscowość Przylesie. Żeby to dokładniej pokazać, tu jest miejscowość Przylesie, że to są jakieś lasy koło miejscowości Przylesie. Jest to szukanie igły w stogu siana i naprawdę małe szanse były, żebyśmy to znaleźli. Ale tutaj trochę szczęścia, trochę intuicji, trochę sztucznej inteligencji z internetu i udało się to znaleźć. Jak to wyglądało? Tu mamy film, gdzie po prostu znajdujemy właśnie to miejsce. To jest właśnie ten teren, gdzie są te drzewa i tu właśnie widzimy te drzewa. I jak można zauważyć, to nagranie dzienne, które Nautilus dostał od świadków, zupełnie różni się od tego, jak to wygląda w rzeczywistości.
Czyli okazuje się, że mylna interpretacja jest tego filmu termowizyjnego, że te drzewa są częścią lasu. One po prostu były oddalone od lasu. One po prostu tam jest długa ogniskowa, która powoduje taki skrót perspektywy.
Tak, tak, zgadza się.
A w rzeczywistości dokładnie te same drzewa, które mają identyczne gałęzie, rozłożenie, jak widzimy, są oddalone od lasu o jakieś 100 metrów.
Tak, zgadza się. I jak widać, to jest właściwie pierwsze podejście do tych drzew. Widać, że tu mamy jakieś ślady na ziemi. To jest pierwsza jakby oględziny tego miejsca. Nie ma tu trawy.
Wypalone jakby miejsce.
Tak, to jest to miejsce, gdzie UFO było widać, ten obiekt na kamerze termowizyjnej. Jest to jakaś rozgrzebana ziemia, jakiś popiół.
Żeby tutaj jeszcze uwiarygodnić to, że to jest właśnie dokładnie to miejsce, tutaj widzimy zdjęcie z tej kamery termowizyjnej.
Wydruk.
No i tu jest ten popiół, to ognisko, które tu było prawdopodobnie. I to wygląda dokładnie tak, że obiekt, który tam się znajduje, był dokładnie tam, gdzie to ognisko. Możemy tutaj prześledzić ten film.
Znaczy tam jest ślad wypalonej ziemi, no bo mówimy ognisko.
Ja tutaj tak, to jest taka ziemia, ale są tam resztki popiołu.
Mhm.
I jak tutaj się ustawimy w odpowiedniej odległości, to idealnie widać, że zgrywają się linie tego drzewa, zgrywa się linia tej drogi i to jest na pewno dokładnie to miejsce, które było sfilmowane kamerą termowizyjną, natomiast nie jest to miejsce, które przesłane było przez świadków za dnia. Tu jest zdjęcie pokazujące właśnie, to są te drzewa, tu widać tylko ich cień i to jest to miejsce. I właściwie po dokładnym obejrzeniu tego miejsca można powiedzieć, że to jest ognisko. I także można znaleźć w tym miejscu inne ogniska. Tu są te drzewa, które były już prowadzone wcześniej. Ja tutaj akurat wbiłem taki kij, żeby było widać ognisko z daleka, natomiast tutaj dalej była prowadzona też wycinka. Kiedyś było palone ognisko inne. I jeszcze tam można znaleźć kilka, które były robione wcześniej, więc widać, że w tym miejscu pojawiają się ludzie, co jakiś czas wycinają drzewa i palą krzaki, które tam zostają. O, tu mamy następne, jeszcze dalej byśmy znaleźli następne. Czy to było UFO, czy to było ognisko? To jest pytanie. Początkowo mieliśmy bardzo mocne materiały, nagranie z kamery, no i bardzo wiarygodne zeznanie świadka, które tutaj no, bardzo dawało tutaj podstawy do tego, żeby twierdzić, że ta historia faktycznie była w ten sposób, że oni widzieli UFO. Ale tak naprawdę ci świadkowie mogli być przekonani o tym, że widzieli UFO, dlatego że oni nie byli tymi osobami, które to ognisko paliły. Otóż nagranie było robione o 20:40 i nasza teoria jest taka, że osoby, które były tam wcześniej, w południe, wycinały te drzewa, rozpaliły ognisko i ono w zasadzie było wygaszone. Natomiast kamera termowizyjna jest na tyle czuła, że ona potrafi zarejestrować po prostu ognisko, które paliło się za dnia, dlatego że tam cały czas jest ciepło. Zobaczcie, tutaj są sarny, ich temperatura jest rzędu 36-40 stopni, zwierzęta są trochę cieplejsze niż ludzie i to ognisko również Jest ciepłe, nie jest, widać, że te drzewa są mniej więcej ocieplone do temperatury 30 stopni może od tego popiołu, który tam jest, ale no to nie jest żar ogniska taki, że widać to ognisko gołym okiem, bo świadkowie mówią, że nie widzieli tam żadnego obiektu ani żadnego ogniska, ale nie jest to wystarczające ciepło z tego popiołu, aby kamera termowizyjna to tak pokazała. Tak jak tu widać na tym zdjęciu, tutaj ktoś sfilmował komórką ognisko, które już jest wygasające, a widać, że jest jasny ślad ciepły właśnie w środku tego ogniska. Także świadkowie, którzy opowiadają o tym zdarzeniu, oni po prostu tam przyjechali i chcieli obserwować zwierzęta. Natomiast trafili na coś, co po prostu ta historia...
Na UFO. Nie kłamali po prostu.
Słucham?
Czyli ci świadkowie nie kłamali, mówili prawdę, prawdę, w którą uwierzyli.
Tak.
Ale no niestety rzeczywistość spłatała figla, że no tak się zasugerowali tym efektem ogniska. No gdyby tam podeszli, odkryliby prawdę, że jednak nie jest to obiekt UFO, tylko gorejący żar. Ale no tutaj musimy oddać im taki hołd, że po prostu robiąc tą aferę jakby z UFO, no postąpili słusznie. Czyli lepiej jest zrobić taką jakby pomyłkę i żebyśmy to sprawdzili, niż żeby na przypadkiem przeoczyć przypadek UFO, prawda?
Tak.
Jakby nie robiąc jakby tego, więc tutaj no dobrze się stało, że ci świadkowie wysłali te materiały do fundacji i do nas. No dobrze się też stało, że rozstrzygnąłeś jakby tą zagadkę, że wiemy, że to jest ognisko. No i teraz tylko chcieliśmy to wyjaśnić, żeby ludzie w internecie już dalej tutaj nie brnęli w to nieporozumienie. No niestety tym razem najprawdopodobniej mamy do czynienia z ogniskiem.
Ten przypadek jeszcze chciałem pokazać dlatego, że czasami można naprawdę mieć złudzenie, że widzimy, że mamy do czynienia z czymś niezwykłym, bo tak jak widzicie, mamy tutaj film, mamy zeznanie bardzo wiarygodne, które jak się słucha, nie można powiedzieć, że ten człowiek kłamie. On naprawdę myślał, że tam jest UFO i opowiedział to w sposób bardzo wiarygodny. Natomiast no, sprawdzenie tego w sposób naprawdę dokładny dopiero daje odpowiedź, czy rzeczywiście tam było UFO, czy rzeczywiście mamy do czynienia z czymś niezwykłym. Naszym zdaniem ten przypadek można zakwalifikować do takich pomyłek, które zdarzają się, ale po prostu jest to pewien splot takich zdarzeń, które powodują, że ta cała historia może wypłynąć jako zjawisko UFO, ale wcale nim nie być. I to jest taka trochę przestroga, ale jednocześnie chęć, że no, Do tego, aby jednak działać, żeby przesyłać te materiały i sprawdzać dokładnie to, co uważa się za UFO, żeby wyeliminować tego rodzaju pomyłki.
Tak, i tutaj też taki apel, że nawet jeżeli osoby, które zgłoszą UFO, w międzyczasie odkryją, że pomyliły się, żeby po prostu tego nie ukrywać przed badaczami, tylko powiedzieć, a wydaje mi się, że to chyba jednak była pomyłka, bo znaleźliśmy ognisko. Nie trzeba urywać tego kontaktu z nami, my naprawdę nikogo nie skrzyczymy, nie zobrazimy.
Lepiej zgłosić takie coś, ale jednak współpracować z nami do końca, wtedy można to wyjaśnić. A gdybyśmy tam nie pojechali, to zdarzenie cały czas po prostu widniałoby jako coś niezwykłego, bo nikt tego nie wyjaśniłby do końca i po prostu byłyby zawsze dyskusje, co tam się mogło stać w tym Brzegu. Ale mamy sprawę wyjaśnioną, myślę.
No właśnie, tutaj mamy jeszcze taki sygnał drugi, że już kończymy realizować film na temat awarii UFO pod Bydgoszczą. No i tutaj możemy wam powiedzieć, że też Rafał wszystko dokładnie sprawdził i tam jesteśmy w dużej mierze skłonni do tego, żeby przyznać, że jest to prawdziwe UFO. Dlatego zostańcie z nami na kanale i oczekujcie kolejnego filmu.